Od wieków garstka istot ludzkich, czy może raczej systemowych, stara się kierować światem w taki sposób, by człowiek zapomniał, kim naprawdę jest. Wmawia się nam, że jesteśmy słabi, że potrzebujemy zewnętrznej opieki, że nie mamy wpływu na to, co się dzieje na zewnątrz nas. I w tej grze o energię, w tej subtelnej iluzji tracimy coś bardzo, bardzo cennego. Tracimy moc tworzenia własnego życia, moc bycia kreatorem, a nie tylko odbiorcą rzeczywistości. Zauważ, jak często dziś mówi się o traumie, o tym, że każdy z nas ją ma, że nasze dzieciństwo było trudne, że musimy je wciąż uzdrawiać. Ale czy na pewno rozumiemy, czym jest trauma? Bo trauma to nie jest brak uwagi, jakaś krytyka czy klaps. Trauma to moment realnego, głębokiego zagrożenia życia, doświadczenie graniczne, po którym ciało i dusza zachowują pamięć przetrwania. A skoro przetrwaliśmy, to znaczy, że w tamtym momencie uruchomiliśmy w sobie ogromną siłę. Więc dlaczego zamiast czerpać z niej moc, zamieniamy ją w etykietę słabości? Kiedy bez końca powtarzamy sobie, że mieliśmy traumatyczne dzieciństwo, tworzymy w polu energii żal. Żal do rodziców, do przeszłości, do samego życia. Mówimy, że przebaczamy, ale w głębi czujemy niedosyt, jakby coś wciąż było nam winne. A żal to wibracja, która odcina nas od przepływu. To właśnie żal zamyka drzwi do wsparcia naszego rodu, do energii przodków, do tej niewidzialnej sieci, z której możemy czerpać moc i stabilność. I wtedy zamiast rozwijać skrzydła, zamiast tworzyć, zamiast żyć naprawdę, tkwimy w nieskończonym procesie leczenia przeszłości. Ciągle naprawiamy siebie, ale nie pozwalamy sobie po prostu być, żyć w tu i teraz. Więc pytanie, które można by sobie zadać, brzmi, kiedy naprawdę żyjemy? Jeśli wciąż grzebiemy w dawnych ranach, jeśli z przeszłości uczyniliśmy swoją tożsamość, to kto żyje tu i teraz? Bo prawdziwe przebudzenie nie polega na tym, by w nieskończoność uzdrawiać swoje dziecko z przeszłości, ale by rozpoznać w nim bohatera, który przetrwał. I wtedy wszystko się zmienia. Z ofiary stajemy się twórcą, z, z uciekiniera świadomym uczestnikiem życia. I wtedy dopiero naprawdę możemy powiedzieć, że żyjemy w tu i teraz.